Drzwi autobusu otwierają się, otwierają się, zamykają się. Drzwi autobusu otwierają się przez cały dzień.
A o czym marzy twoja mama?
O wszystkim.
Za co kochasz swoją mamę?
Tak. Za to, że jest najlepszą mamą świata.
A powiedz mi, co robi twoja mama w pracy? Czego życzysz mamie w Dzień Matki?
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki. Bo, bo ja daję mojej mamie kwiatki na walentynki.
A jak mama mówi do ciebie ładnie?
Kochanie.
O.
Kochanie.
Kochanie, dobrze. A o czym marzy twoja mama?
O wszystkim.
O.
O tym, żebyśmy byli szczęśliwi.
Co kochasz swoją mamę?
Za, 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 to, za to, że ona mnie kocha.
Co ci się podoba w twojej mamie?
To, że jest kochana, dobra.
Pięknie. Za co kochasz swoją mamę?
Za to, że mama się o mnie troszczy.
E, za to, że się mną opiekuje.
A czego życzysz mamie na Dzień Mamy?
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. E, mojej mamie mi się podoba, że zawsze mo może być przy mnie i, i, i zawsze przy, przy czymś pomoże.
Pięknie. A co robi twoja mama w pracy?
E, jakości.
W jakości pracuje?
Tak, tak.
A jak mama mówi do ciebie ładnie?
E, kotek.
Za co kochasz swoją mamę?
A dlaczego? A za co?
No odpowiedz, za co?
No za co?
Co ci się podoba w twojej mamie?
Kochasz mamę?
Wszystko?
Tak.
Aha. Co życzysz mamie na Dzień Mamy?
Dużo pieniędzy.
A powiedz mi, jak twoja mama mówi do ciebie ładnie?
Yy, zapomniałam. Yy, Kwiatusiek.
Pięknie.
Merlin.
Merlin? A co ci się najbardziej podoba w twojej mamie?
Że, że dobrze pracuję.
Mhm, a gdzie twoja mama pracuje?
W Manie.
Okej, a czego życzycie mamie na Dzień Matki?
Dużo zdrowia.
A o czym marzy twoja mama?
Żeby było ciepło bardzo na dworze ciepło.
No,
Żeby było mało, żeby było lato.
żeby było lato, o tym marzy. No super.
Żeby mieć chwilę spokoju od dzieci.
Chwilę spokoju od dzieci? Hmm.
E, marzy o tym, żeby miała spokój.
<laughs> A czego życzysz mamie na Dzień Mamy?
Wszystkiego.